Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy motodziennik po zasłużonej, a jakże przerwie. Serdecznie zapraszam na program, który zaczynamy jak co tydzień, czyli od przejrzenia ogłoszeń w poszukiwaniu okazji.
Starsi widzowie pewnie pamiętają, młodsi niekoniecznie, ale BMW w kupecie, zwłaszcza E36, czyli trójka produkowana od 1990 do 1999 roku, była swego czasu 10 lat temu, powiedzmy, autem problematycznym wizerunkowo, że się tak delikatnie wyrażę. To świetny samochód, zgrabny, doskonale wyważony, trwały, ale przez to, że najczęściej trafiał on w ręce młodych, gniewnych, nie wypadało. Nie, po prostu nie. Czy dziś jest już ten czas, by co ładniejsze egzemplarze ściągać z rynku i kolekcjonować? Trudno powiedzieć, ale ten egzemplarz, jeśli będziemy go delikatnie traktować i nie podwoimy w 2 lata przebiegu, wydaje się niezłą inwestycją. To 320, więc dwulitrowa benzyna o mocy 150 koni, sześciocylindrowa oczywiście, rzędowa, z automatem, co będzie raczej wadą dla większości niż zaletą. Ale tych też nie brakuje. Auto jest piękne, choć z 1992 roku. Ma wspaniałe wnętrze i zaledwie 58 tysięcy przebiegu. Cena to 18 tysięcy złotych. Kolejna propozycja to podesłany przez naszego widza pana Pawła Nissan Vanette w doskonałym stanie technicznym i blacharskim. Auto jest zadbane, estetyczne, a to przy starszych busach czy kombiwanach rzadkość. Jest to wersja ośmioosobowa z 1990 roku. Silnik 2,2 litra diesel, przebieg nieco ponad 300 tysięcy, a cena to 7 tysięcy złotych. Coś nowego? Bardzo proszę. Nieźle wyposażony Peugeot 2008 z 2018 roku, wypatrzony przez pana Jerzego z benzynowym 1.2 130 koni, manualną skrzynią, panoramicznym dachem i dwustrefową klimatyzacją. Auto stoi w salonie, nie ma przebiegu i kosztuje 71 tysięcy złotych. W cenniku ponad 97 tysięcy. Na koniec tej części programu jeszcze jedna ciekawostka, bardziej niż okazja. Tych aut jest tak mało, że trudno powiedzieć, czy 13 800 złotych za ładnego Oldsmobila Aurora to dużo czy mało, ale chyba raczej mało.
Kolejna porcja ciekawych motoryzacyjnych ogłoszeń podesłanych również przez Państwa, w tym przez naszych patronów już za tydzień. A teraz sprawdzimy, co ciekawego wydarzyło się w świecie motoryzacji przez ostatnie 2 tygodnie.
Chyba dobrze wybrałem moment urlopu, bo ani spektakularnych, nieoczekiwanych premier, ani wycieków, ani skandali nie było, ale nudą również nie wiało, choćby z powodu Hondy. Jak doskonale pamiętamy, firma ta jeszcze w latach 90. sporą część europejskiej oferty, zarówno Civiki, jak i Accordy produkowała w Wielkiej Brytanii. I choć samochody te cieszyły się uznaniem za sprawą świetnych silników, doskonale ustawionego zawieszenia i układu kierowniczego, to na ogólnie pojętą jakość skarg było sporo, przez co kolejną generację Accorda, siódemkę, od 2002 roku montowano już w Japonii, ale Civica nadal w angielskim Swindon. Aż do teraz informacje o zamknięciu likwidacji fabryki pojawiły się już pod koniec ubiegłego roku. To efekt przede wszystkim Brexitu, a teraz mamy już pewność, że od przyszłego roku wszystkie dostępne w Europie Civiki będą pochodziły z Japonii.
Co może i jest dobrą wiadomością, ale tylko trochę. Jakość aut zauważalnie pewnie nie wzrośnie, a dostępność może spaść. Samochody sprowadzane z Japonii objęte są 7,5% cłem i mają za sobą kilka tygodni na statku. W dość słonym środowisku, co nieocynkowanej zwłaszcza karoserii jakoś specjalnie nie służy. Brytyjczycy mają jeszcze wyższe, bo 10% cło i aktualnie trwają rozmowy, by w ciągu najbliższych 6 lat je zlikwidować. Jest to ważne dla Hondy z bardzo prostego powodu. To właśnie Wielka Brytania jest dla niej najważniejszym rynkiem w Europie. W 2019 roku sprzedano tam 40 tysięcy aut tej marki. Cała reszta naszego kontynentu to 80 tysięcy. Z naszej polskiej perspektywy raczej nic się nie zmieni, ale trzeba przyznać, że ten rok w niespodzianki obfituje. O planach ograniczenia sprzedaży przez Mitsubishi informowaliśmy i 3 i 2 tygodnie temu, a dziś wracamy do tematu z garścią dobrych tym razem wiadomości. Na razie nic się nie zmieni. Wszystko, co jest w ofercie, zostaje w sprzedaży, SUV-y również. Salony działają i nie przestają. Dostawy nowych aut mają być nieprzerwane i regularne, podobnie jak opieka serwisowa i dostęp do części. Skoro japońskie marki zahaczyliśmy, mamy ostatnio dziwne czasy i choć branża moto jest najczęściej sektorem prywatnym, to tak ważnym z punktu widzenia interesów państwa, że hojnie wspieranym, a to bezzwrotnymi pożyczkami, ulgami czy premiami za złomowanie starszych aut. Robią tak wszyscy, zarówno na naszym, jak i amerykańskim kontynencie, ale w Japonii chyba nie jest to praktyką, przynajmniej nie mamy takiej wiedzy. Ale i tam ostatnio, pod koniec ubiegłego roku, rząd próbował się zaangażować w próbę stworzenia wewnętrznego sojuszu wzmacniającego i łączącego Hondę i Nissana. Wyszedł z taką inicjatywą, ale nie spotkała się ona z zainteresowaniem stron. A szkoda, bo obydwie firmy mogłyby na tym sporo zyskać, choć pozycja jednej i drugiej na rynku światowym, europejskim czy nawet naszym polskim jest raczej nie najmocniejsza, ale stabilna i raczej niezagrożona. Co innego ssangyong. Tu zawirowań i nagłych zwrotów akcji mieliśmy w ostatnich latach wiele. 15 lat temu firma weszła z impetem na polski rynek, z Rextonem, Rodiusem i Musso bodaj, potem Chironem i Actionem, ale po kilku latach zniknęła. Wróciła z nowym prywatnym importerem, tym od Isuzu, ale w ubiegłym roku ten się poddał i sprzedał przedstawicielstwo innemu podmiotowi, British Automotive Holding, czyli firmie, która sprowadza też do Polski Jaguary i Land Rovery. I kilka dni temu centrala SsangYonga, dość nieoczekiwanie, po zaledwie półrocznej współpracy, wypowiedziała umowę nowemu polskiemu partnerowi. Z jakiego powodu nie wiemy. Często dzieje się tak, gdy dana marka chce mieć własne przedstawicielstwo bez pośredników. Tak było kilka lat temu z Seatem, a czasem współpraca po prostu się nie układa. Stawiamy na ten drugi profil, a moja opinia, że to chimeryczny i histeryczny kooperant wynika z dziennikarskiego doświadczenia i kilkunastoletniej współpracy i bezprecedensowych, agresywnych skarg u samego redaktora Lisa na moją skromną osobę po nieprzychylnym teście XJ mojego autorstwa w tygodniku Wprost dobre 10 lat temu. Naczelny ich spuścił na drzewo, jakość Jaguara XJ zweryfikował i czas, i rynek, a kilka miesięcy temu również Brytyjczycy wypowiedzieli umowę importerską polskiej spółce. Nie będę ukrywał, że na oficjalne przedstawicielstwo niepowiązane z polskim biznesem czekam z niecierpliwością, bo dopiero ono jest szansą, bo też nie gwarancją na jakieś normalne kontakty na linii redakcja-importer.
Bo teraz lubią, jak się do nich na kolanach przychodzi i chyba się przeliczyli. Zmieńmy temat, czekamy na nową klasę S, opowiadamy o niej od czasu do czasu, ale chyba przy tej okazji światło dzienne ujrzała historia sprzed dobrych 30 lat. Otóż przy chyba najbardziej ikonicznej klasie S modelu W140 pod rozwagę brano podzielenie linii modelowej na taką zwykłą i wypasioną, tak jak teraz jest zwykła SK i Maybach. Tak do 600 SEL, czyli z V12 pod maską, byłaby to zwykła seria, a ta wypasiona miałaby oznaczenie 800 SL i 490 koni, mocniejsza prawdopodobnie 1000 SL i nawet 680 koni wyciśniętych z silnika W18. Tak jest, 18-cylindrowego o pojemności 8 litrów o kącie rozwarcia 75 stopni. Tak wygląda przekrój tego niezrealizowanego i zupełnie niepotrzebnego, by wynieść klasę S na piedestał motoru. Swoją drogą wymiana świec kosztowałaby pewnie kilkanaście tysięcy złotych. 400 złotych świece, 12 600 robocizna. Skoro snujemy się po dawnych czasach, dobre 50 lat temu Amerykanie wzięli Volkswagena Garbusa i przerobili go na pojazd rekreacyjny, plażowy o nazwie Buggy. Od tamtej pory przeróbka cieszyła się sporą popularnością, nie tylko w Stanach, ale również w Europie, również za sprawą dostępności. Auto można było bez większego problemu zbudować samodzielnie. Wystarczyło nadwozie z włókna szklanego, garbus jako dawca i trochę narzędzi i umiejętności. Aż dziw, że tej niszy nie zagospodarował do tej pory nie tylko Volkswagen, bo on raczej idzie w ilość, ale BMW czy Mercedes, albo choćby Mini, ale być może te bliskie związki z Volkswagenem sprawiły, że nie chcieli ryzykować. Ale prawdopodobnie w roku 2025 na rynek wjedzie nowe buggy pod marką Volkswagen albo Skoda i z napędem elektrycznym. Jeden silnik z przodu, drugi z tyłu. Zasięg, cena nieznane. Jedni tworzą niszę, inni z niej rezygnują. Wspomniane Mini jeszcze 8 lat temu miało w ofercie z 7 modeli. Było Mini Coupe, był Mini Roadster, był też zwykły kabriolet. Ale co się słabo sprzedawało, pousuwali, zwykłe cabrio się ostało, ale i na nie przyszła chyba kolej. Jak wynika z informacji przekazanych przez jednego z kooperantów Mini i BMW, ten samochód jest dość drogi, w Stanach droższy od pozbawionego dachu Mustanga albo Chevroleta Camaro. W Polsce ceny zaczynają się od 110 tysięcy złotych. Auto nie sprzedaje się zgodnie z oczekiwaniami, co wszyscy tłumaczą sobie tym, że jest ogromne zainteresowanie autami typu SUV. Mamy jeszcze dwie ciekawostki. Pierwszą są oficjalne ceny ID.3, czyli elektrycznego Volkswagena. Już rok temu mówiło się o 124 900 zł, bo dopłaty, ale ani auto nie trafiło do sprzedaży w terminie, ani z dopłatami nie wyszło, jak się spodziewaliśmy. Więc cena początkowa to 155 tysięcy złotych za auto z baterią na 420 km, 180 tysięcy, jeśli chcemy przejechać 550, a w przyszłym roku za wspomniane 124 tysiące będzie też wersja okrojona z mniejszym akumulatorem, takim na jakieś 330 km. Na koniec niemiecka marka Borgward, kiedyś przed wojną kojarzona z ciężarówkami, po wojnie z bardzo zgrabnego modelu Izabela, a w Polsce, w Warszawie zwłaszcza, z pojazdu opancerzonego, który w trakcie powstania wybuchł i pozbawił życia ponad 300 osób. Naprawdę są takie marki, takie firmy, po które chyba nie warto sięgać.
Ale być może Chińczycy o tym nie wiedzieli, bo to właśnie ich produkty są oferowane pod marką Borgward, a dokładniej dwa modele SUV-ów, całkiem zgrabne zresztą, o nazwie BX7 za 44 tysiące euro i BX5 za 36 tysięcy. 5 lat temu szumnie zapowiadano ekspansję na rynku europejskim do roku 2020, czyli do teraz, po naszych drogach miało jeździć 800 tysięcy produkowanych w Chinach aut, a jeździ 5 tysięcy, bo od 2008 roku jest to tylko jeden punkt sprzedaży w Luksemburgu, który od tamtej pory wydał zaledwie 100 egzemplarzy prywatnym klientom. Reszta trafiła do sieci wypożyczalni UCAR, również chińskiej, choć prężnie działającej w Europie, która to w międzyczasie w 2019 roku stała się głównym udziałowcem marki Borgward.
Kolejna porcja motoryzacyjnych ciekawostek i zapowiedzi już w przyszłym tygodniu, a teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Partnerem tego działu jest firma Prodictech, czyli producent mierników lakieru.
Volvo V40 pojawiło się na rynku w 2012 roku i miało zastąpić zarówno S40, V50, jak i C30, co tak do końca rzecz jasna się nie udało, ale jest to auto raczej z tych udanych, nieprzesadnie kapryśnych, dobrze zrobionych, a egzemplarz, który tym razem nie ja, a jeden ze współpracowników pojechał obejrzeć, wyprodukowano w 2017 roku. To polski salon, wersja cross country, świetnie wyposażona i z chyba najbardziej pożądaną konfiguracją, mocna benzyna 2.0 190 koni i automatyczna skrzynia. Dodatkowa zaleta to niski przebieg 38 tysięcy kilometrów oraz atrakcyjna cena 75 tysięcy złotych. Zanim pojechaliśmy, zadzwoniliśmy i dowiedzieliśmy się, że auto miało w swojej historii drobną szkodę. Malowany był zderzak, a samochód jest od pierwszego właściciela, który wykupił auto z leasingu. Jak oceniają Państwo szanse powodzenia? Pewnie wysoko, bo historia ma sens. Auto na zdjęciach w ogłoszeniu wygląda super. A na naszych pierwsze wrażenie jest takie sobie. Jakoś tak nierówno jest ten samochód spasowany. Błotnik względem drzwi, drzwi z przodu względem tych z tyłu. Prawa strona lepiej, choć jest spore uszkodzenie na błotniku z tyłu, w ogłoszeniu go nie było. Przyjrzyjmy się szczegółom. Zderzak jest podrapany, ale trzyma się ślizgów w miarę ładnie. Rant drzwi jest poobijany. Tutaj jest zderzak przód z prawej strony i widać, że to fabryczne spasowanie nie jest. Błotnik lewy był lakierowany, ale podmiernik ma niewzbudzającą podejrzeń grubość około 100 mikronów, nawet mniej, ale był cały szlifowany. Zdarto z niego starą farbę do gołej blachy, bo w wielu miejscach fabrycznego ocynku nie ma, a właśnie tak się robi, żeby miernik oszukać. Maska jest aluminiowa, też ją malowano, też cienko, jak to się mówi, podmiernik, ale po śrubach widać, że była odkręcana, więc kolizja była. Lampy są z maja, pasy z lipca, auto z września bodaj, więc lampy się nie zgadzają, pasy tak. Ale spójrzmy jeszcze na kolumnę kierownicy. Widać, że ktoś się do niej dobierał. A konsola? Jeśli ktoś kiedyś widział na własne oczy Volvo V40 w kabinie, od razu się kapnie, że coś jest nie tak. Znaczek jest nierówny, wygląda jak z pieczątki dziecięcej, a faktura materiału nie ma nic wspólnego z oryginałem. Tak wygląda fabrycznie, jest zupełnie inna. Tak samo jak znaczek. Wnioski? Auto zamalowało przodem na tyle mocno, że strzeliły pasy i poduszki. Niestety nie zostało to naprawione zgodnie ze sztuką, a najtaniej jak tylko się da. Pasy zregenerowano, konsolę również, poduszki być może też. Ten samochód, czy raczej kolejny wypadek, grozi poważnymi obrażeniami.
Ze względu nie tylko na wypadek, ale właśnie na te regenerowane elementy. Pasy mogą nie zadziałać nawet w swojej podstawowej formie, czyli nie zadziała blokada bezwładnościowa. O pirotechnice nie wspominam, a odłamki z konsoli mogą poranić siedzących w aucie, o ile oczywiście poduszka wyskoczy górą, a nie pójdzie w dół deski. I czasem jest tak, że wypadek jest niewielki, a w środku dwie ciężko ranne albo martwe osoby. Ale dopóki diagności, potem prokuratorzy, policjanci, biegli nie nauczą się sprawdzać, czy auto było wcześniej kiepsko naprawione, czy nie, szans na ukrócenie plagi regenerowanych pasów i konsol raczej nie mamy.
Jeśli mają Państwo wątpliwości, czy konsola w Waszym samochodzie jest oryginalna, wystarczy porównać jej strukturę, fakturę oraz napis airbag z taką, która na pewno jest oryginalna. I wtedy wszystko będzie jasne. A jeżeli okaże się, że jest regenerowana, no to cóż, jeżeli ma być bezpiecznie i zgodnie ze sztuką, no to niestety trzeba ją będzie wymienić. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy program. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.